Rozpoczynamy drugą część naszego eksperymentu. Rozumiem, że w czasie przerwy tutaj państwa, państwo ochotnicy, trójka państwa ochotników została tutaj przez pana fizjoterapeutę przygotowana do, do przebiegu eksperymentu. Bardzo proszę w takim razie pana Jacka Klimka, pana fizjoterapeutę, eksperta w dziedzinie dysfunkcji narządu ruchu. Pan tutaj przedstawi uczestników, którzy są już, jak rozumiem, przygotowani do naszego eksperymentu. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam serdecznie, Jacek Klimek. My przygotowaliśmy tutaj takich parę osób, które mają symulować teoretycznie to, z czym się może borykać osoba z niepełnosprawnością. To nie będzie takie czyste oddanie tego, z czym się naprawdę musi borykać, bo do tego dochodzą jeszcze przeróżne inne schorzenia, których nie mogliśmy zasymulować, czy inne utrudnienia, z którymi się spotykają. Na, jako pierwszą osobę poproszę panią na wózku. To teoretycznie może być osoba po wypadku komunikacyjnym z przerwanym rdzeniem kręgowym. To może być osoba z mózgowym porażeniem dziecięcym, która nie może się samodzielnie poruszać, musi się poruszać na wózku. Tutaj zapraszam, proszę, na środek. Do tego mogą dochodzić oprócz schorzenia takiego, że nie można po prostu stanąć na nogach, nie można tych nóg używać, mogą do tego dochodzić również uszkodzenia na poziomie wyższym, czy na poziomie odcinka szyjnego, gdzie jeszcze dodatkowo dochodzi do tego niedowład rąk, gdzie możemy używać wózka elektrycznego, ale są również osoby, które poruszając się na wózku takim normalnie, manualnie sterowanym, mają uszkodzenie na wyższym poziomie, jednak potrafią sobie z tym doskonale poradzić. I teraz jak taka osoba miałaby, proszę sobie spróbować wykonać tą akcję, którą mieliśmy zrobić, czyli zagłosować za pomocą tej większej karty.
Życzę pani sobie.
To też jest, będzie widoczne tu pani, która wcześniej głosowała i dokonywała tej symulacji, poruszała się dużo sprawniej. Tutaj pani po prostu ma takie ograniczenie, że nigdy nie jeździła na takim wózku, więc dla niej to jest dodatkowo trudne. No tak jak mówię, oprócz tego, że tutaj symulujemy bardzo prosty niedowład kończyn dolnych, na przykład po przerwaniu rdzenia kręgowego w wypadku komunikacyjnym, ale to równie dobrze może być jakiekolwiek schorzenie nerwowo-mięśniowe, typu rdzeniowy zanik mięśni, w którym też osoba ma duże problemy z posługiwaniem się kończynami górnymi i to będzie dla niej również duże utrudnienie.
Więc jeśli nie ma tu problemu z posługiwaniem się kończynami górnymi, sam, sama ta akcja głosowania, oddania głosu, złożenia karty nie sprawia większych trudności. Największym problemem jest przetransportowanie tej karty w takim formacie do stolika, czy też do kabiny, w której miałby się odbywać głos. Bardzo dziękujemy. Jakiś komentarz do tego może od pani.
Dziękujemy bardzo.
To znaczy tak, na pewno muszę się móc odwrócić. Przepraszam bardzo. To jest trudne. Pani Weroniko, z dużym podziwem naprawdę teraz przypominam sobie pani jazdę, ponieważ jest to strasznie trudne. Wyobrażam sobie, że gdybym była po wypadku, tak, i na przykład bym musiała się uczyć, nie było dla mnie to oczywiste, byłoby to rzeczywiście przeżycie trudne. Znaczy, ja miałam z płachtą, mam o tyle problem, że ona, nie wiem, czy nie wiem właśnie, czy bym nie wjechała w nią wózkiem, prawda, jest duża, jak ją ustawić na stole, czy zacząć od góry, czy od dołu, gdzie szukać, tak? Aczkolwiek gdyby ona była dwukrotnie albo trzykrotnie mniejsza, mogłaby być, to by była wtedy w miarę przyjmowalna, w takim formacie wydaje mi się nie, nie, niemożliwa, tak, do użycia.
Zapraszamy drugą osobę.
No to już pan.
To będzie pan. Tutaj proszę bardzo. To może być uraz również komunikacyjny, to może być jakieś schorzenie ortopedyczne, typu na przykład idiopatyczne zapalenie stawu ramiennego, w którym ten ruch, ta orteza ma symulować, więc ona blokuje właściwie ruch i teraz wygląda to na coś, co, na czym była zastosowana jakaś ingerencja zewnętrzna, jednak przy osobach z takim schorzeniem ortopedycznym nic się nie dzieje z zewnątrz, nie widać, żeby ta osoba była chora, a ten bark ma po prostu ruchomość w granicach mniej więcej takich i to wiąże się dodatkowo.
Właśnie tak właśnie mówię.
Nie można unieść właściwie ręki i to schorzenie ciągnie się, to nie jest tak, że ta osoba jest przez kilka tygodni chora, to schorzenie może się ciągnąć nawet do dwóch lat. Od początku do momentu, kiedy się stabilizuje, do momentu, kiedy zaczyna mijać. Do tego dochodzi bardzo duży ból. To są osoby też notorycznie niewyspane, które głównie ten ból odczuwają w nocy, nie mogą sobie znaleźć pozycji, więc dodatkowo wykonywanie jakichś ruchów tą ręką, tą kończyną może być dodatkową trudnością. Do tego oprócz mm, takich schorzeń ortopedycznych, które mają jakiś przebieg, na który możemy mieć wpływ, może być to zwykłe unieruchomienie, tak jak w tej ortezie po złamaniu, może być to unieruchomienie w kołnierzu ortopedycznym po wypadku komunikacyjnym. Do tego mogą też dochodzić po wypadkach schorzenia po złamaniach nóg, gdzie taka osoba musiałaby mieć na przykład kulę w jednym ręku, więc to również dodatkowe trudności może nastręczać. Zapraszam, można spróbować.
I tu, tak jak mówię, musimy być też świadomi tego, że samo poruszanie się z niektórymi schorzeniami, które próbujemy tu zaprezentować, już sprawia ból. Sama próba wykonania ruchu to jest coś bardzo bolesnego. Do tego teraz wszyscy kładą sobie to na tym stole. Gdyby to miałoby się odbywać w kabinie nieprzystosowanej dla osób z niepełnosprawnością, byłoby to dodatkową trudnością. Musiała być tu na pewno druga osoba do pomocy. Oprócz takich rzeczy mm, mogą być zwykłe, proste schorzenia, które lokalizują się tylko w obrębie nadgarstka, czy to jest unieruchomienie na poziomie łokcia, które trwało na przykład powyżej sześciu tygodni, gdzie możliwość ruchów łokcia jest bardzo mała. To mniej więcej jest dziesięć stopni wyprostu, w którym nam się blokuje ten ruch i pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni zgięcia, w których nam ten ruch się blokuje, więc to jest też kolejne utrudnienie, pomimo braku jakiegoś zewnętrznego oprzyrządowania, które może to powstrzymywać ten ruch. Do tego dochodzą schorzenia w obrębie nadgarstka palców, które wiążą się z podrażnieniem, czy też z neurokontuzją nerwu, takie jak zespół cieśni nadgarstka, czy y, takie uszkodzenia zginaczy, prostowników. Tak jest. O, właśnie też już widziałem wcześniej, że pan tutaj jest. Czy to cieśń nadgarstka?
Tak, właśnie, akurat.
Tak, dokładnie. Więc tutaj pan przewodniczący może stanąć i zrobić.
Czy ja jako osoba praworęczna, o ile z przetransportowaniem tej karty nie miałem problemu, to tak jak chciałem pokazać, próbując zagłosować gdzieś tam na najniższych tak położonych na karcie po prostu listach wyborczych, jakieś dolne miejsce, jest to problem, bo karta jest obciążona z drugiej strony, na biurku zaczyna się wyślizgiwać, trzeba ją przytrzymywać. Złożenie tego jest bardzo trudne jedną ręką, zwłaszcza jeżeli to nie jest ręka, którą się posługujemy na co dzień i nie było to dla mnie wygodne.
Dobrze, i zapraszamy trzecią osobę. To jest taka symulacja na tyle, ile możemy sobie pozwolić osoby, która na przykład miała udar niedokrwienny lub krwotoczny. Zapraszamy tutaj na środek, może pomogę. Tutaj są specjalne okulary założone do tego, żeby symulować, co może widzieć osoba po udarze, czyli gdzie, kiedy to pole widzenia po jednej ze stron jest ograniczone, drugie oko może mieć również pewne ograniczenia, nawet nie z polem widzenia, ale z samą jakością tego wzroku, czyli może być wzrok zamglony. Do tego jest, akurat tutaj chcieliśmy zasymulować niedowład spastyczny, czyli w sytuacji, w której mięśnie są tak mocno napięte, że utrudniają wykonywanie jakiegokolwiek ruchu. W tym momencie zwykle jest przewaga napięcia zginaczy, więc ta ręka jest ustawiona w taki charakterystyczny sposób, do, do tego usztywniona jest noga. Akurat tu jest to niedowład połowiczy i teraz pani może spróbować zagłosować w ten sposób.
Do tego oprócz samego tego widocznego unieruchomienia, sama, samo napięcie spastyczne charakteryzuje się tym, że wszystkie ruchy bardzo precyzyjne, które musimy wykonywać, nawet trzymając długopis, będą w dużym stopniu zaburzone. Ta koordynacja pomiędzy najmniejszymi elementami, tymi dźwiga-, dźwigniami, które wykonują nasze małe mięśnie w dłoni, czy nawet przy kontroli łokcia są tak zaburzone, że trudność sprawiłoby nawet takie zwykła próba podnoszenia tej karty akurat tą ręką zajętą. Oczywiście oprócz tego bierzemy pod uwagę dużo innych kontuzji, czy dużo innych schorzeń ortopedycznych, takich jak na przykład reumatoidalne zapalenie stawów, które już w końcowej fazie charakteryzuje się głównie deformacjami stawów, ich sztywnością, opuchnięciem i dużym bólem. I to głównie atakuje stawy rąk, czyli nadgarstki, stawy, e, które łączą poszczególne części palców, tak samo stawy stóp. Do tego musimy też pomyśleć o osobach, które poruszają się za pomocą jakiegoś oprzyrządowania ortopedycz-, ortopedycznego, czyli na przykład kul, balkoników, trójnogów, lasek. To też będzie sprawiało jakąś dodatkową trudność tym osobom. Plus, dobrze, szkoda, że nie mamy tutaj, był kiedyś taki eksperyment w Centrum Nauki Kopernika o tym, jak może wyglądać poruszanie się osób starszych i jakie trudności sprawia im. Tam był taki specjalny kombinezon, który na siebie zakładamy, który ma symulować dużą, e, takie mocne obciążenie ciała. Do tego były właśnie specjalne okulary ograniczające pole widzenia. Do tego były specjalne słuchawki, które nam zaburzały trochę zmysł naszego słuchu i w takim czymś myślę, że też mogłyby osoby doświadczyć tego, co może stać, co może odczuwać osoba starsza, która miała być skonfrontowana z taką próbą. Tutaj poproszę o komentarz. Okulary można zgiąć już.
Koszmar to jest i na samym początku już zrezygnowałam, zrezygnowałabym z głosowania. To, co powiedziałam wcześniej, że miałam problemy, to odwołuję teraz wszystko. Nie miałam żadnych wcześniej.
Bardzo dziękujemy. Z naszej strony to wszystko.
Dziękujemy Państwu, dziękujemy Panu za sprawne przeprowadzenie tego eksperymentu. A teraz byśmy poprosili naszego kolejnego eksperta, panią Agnieszkę Jawornicką-Kazancew, która jest ekspertem, psychologiem, która współpracuje z osobami niepełnosprawnymi. Zależałoby nam na takiej pani opinii na temat takiego obrazu, psychologicznego obrazu tego eksperymentu. Gdyby pani zechciała podzielić się z nami swoją opinią na ten, ten, po obejrzeniu trójki z Państwa, która tutaj wystąpiła przed chwilą.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Państwu, Agnieszka Jawornicka-Kazancew. Przede wszystkim z rozmów z osobami niepełno, z niepełnosprawnością, to co się wydaje mi najbardziej istotne, na początku bardzo istotny jest sam pomysł eksperymentu, zapis, zapytanie osób z niepełnosprawnością o wrażenia, o ich zdanie, bo z mojego doświadczenia z pracy z osobami z niepełnosprawnością bardzo ważne jest oddanie szacunku i takiej właśnie gdzieś uważności. A tak naprawdę my jako osoby pełnosprawne, to tutaj właśnie też ten, ten drugi eksperyment wykazał, że nie mamy pojęcia, z jakimi trudnościami borykają się osoby z niepełnosprawnością. I pytanie, jak, czego potrzebujesz, czego w danym momencie, co jest dla ciebie ważne, jak mogę ci pomóc, jest okazanie właśnie i szacunku, i empatii, i uznanie godności osób właśnie z niepełnosprawnością, więc duże, duże właśnie uznanie dla pomysłu zorganizowania takiego eksperymentu. Rozmawiałam na początku z osobami o takie pierwsze wrażenia i z jednej strony właśnie podziw i uznanie, z drugiej strony poczucie nie do końca może wyrażonej, ale jednak padło takie, taka niepewność, czy ten eksperyment będzie miał jakiś dalszy ciąg, że gdzieś dobrze, że jesteśmy tutaj zaproszeni, dobrze, że rozmawiamy, ale ważne jest po takim eksperymencie, żeby był dalszy ciąg, żeby nasze zdanie zostało uwzględnione. I to jest gdzieś właśnie istotne, że działania, pytanie, żeby potem gdzieś się przekładało na realny efekt. W takim komponencie, jeśli chodzi o wyrażenie emocji, no to w pierwszym, w pierwszym wrażeniu miałam do czynienia z takim zaciekawieniem, entuzjazmem, zadowoleniem. Następnie, jak już osoby przychodziły i głosowały, myślę, że wszyscy się ze mną zgodzą, że efekt jakby jednoznacznie wskazuje na, na użycie właśnie kart tych spiętych, a nie tej dużej karty, żeby gdzieś wyrazić, co powoduje, że pewne zadanie podejmujemy, że jesteśmy gotowi jakaś trudność właśnie gdzieś wziąć na siebie. Przy uwzględnieniu, że z, mamy do czynienia z niepełnosprawnością, z trudnością, z kłopotem, z czymś, co na co dzień właśnie gdzieś jest dla nas trudne, przy uwzględnieniu, że cały czas mimo różnych działań podejmowanych nadal osoby z niepełnosprawnością natykają się na różnego rodzaju blokady architektoniczne, różnego rodzaju utrudnienia, to to, co wpływa na nasze, na naszą motywację, myślę, że najpełniej będzie wyjaśniała taka trójczynnikowa teoria motywacji, która mówi o tym, że to, że, że chcemy podjąć jakieś zadanie i potem, czy będziemy to zadanie kontynuować, Wpływa nasze nastawienie z poziomu poznawczego, z poziomu oczekiwań i z poziomu właśnie emocjonalnego. I tak jak obserwowałam i rozmawiałam później z osobami, które, które karty, które właśnie brały udział w eksperymencie, w, na, na poziomie poznawczym powtarzało się takie stwierdzenia jak to nie jest fajne, dziwne, śmieszne, komiczne, za dużo, karta jest za duża, karta się gniecie, czyli poznawczo osoby oceniały jako niedostosowane do ich wymagań, do tego, co oceniają, co znają, co chcą, a żeby gdzieś na, na poziomie poznawczym mieć ochotę kontynuować dane zadanie, żeby gdzieś motywacyjnie być gotowym pewne, pewną trudność jakby przezwyciężyć, musimy mieć poczucie, że z naszego poziomu nasze zadanie oceniamy jako interesujące, jako ważne i poziom naszych wartości właśnie jest uwzględniony. Więc jeżeli ocenimy zadanie jako śmieszne, trudne, niedostosowane, nierealne, jest duże zagrożenie, że następnym razem właśnie nie będziemy chcieli uczestniczyć w podobnym, w podobnym doświadczeniu. Jeśli chodzi o ten komponent, komponent oczekiwań, tutaj ważne było takie, takie nazywanie, że jeżeli przechodzimy na głosowanie, to dla nas ważne jest, żebyśmy mogli w pełni oddać swój głos, tak jak właśnie w danym momencie jest to dla nas istotne, czyli w sposób e, tajny, w sposób właśnie gdzieś dostosowany do naszych możliwości, żeby nasze, e, nasza potrzeba wykazania swojego zdania była uwzględniona na równi właśnie z osobami z, e, sprawnymi. Tu bardzo często, tak jak osoby się wypowiadały, było poruszane, że ktoś widzi, ktoś to będzie jednak widział. Moja, moja potrzeba, moja wartość, żeby uwzględnione było, było, była tajność i, i moje prawo do, do, do wyrażania zdania właśnie bez, bez pomocy innych, tu wyraźnie zostało to, to naruszone. Obserwowałam też e, sytuację, kiedy osoby, osoby właśnie szczególnie poruszające, szczególnie niewidome, pani z laską, miała duży kłopot, jak laska wypadła. To jest bardzo duży, duży gdzieś kłopot. Pamiętajmy, że laska jest przedłużeniem, bardzo ważnym gdzieś narzędziem do, do poruszania się i do, do, do sprawności. Jeżeli jest taka sytuacja, że trzeba właśnie gdzieś laskę odłożyć, w naturalnych warunkach może być dużo wyborców, może być właśnie tak, że gdzieś ktoś kopnie, przesunie, jest to bardzo gdzieś duży dyskomfort, bardzo duże utrudnienie i duża, duża niepewność. I właśnie niepewność. To, co gdzieś naj, najbardziej słyszałam, <clears throat> to przy głosowaniu za pomocą płachty w obszarze, w obszarze emocji Pojawia się frustracja, pojawia się zagubienie, pojawiają się emocje z obszaru właśnie lęku. Bałam się, że spadnie mi, bałam się, że, że, że się pogniecie, bałam się, że mi się podrze. Niepewność, czy dobrze zrobię to zadanie, niepewność, czy dobrze, dobrze wykonam, tak jak właśnie gdzieś tego, tego potrzebuję. Zniechęcenie, ważny głos, który tutaj pan poruszył, zniechęcenie, które pojawiało się teraz w trakcie eksperymentu, ale pan wyraził właśnie zniechęcenie, które mogłoby się przedłożyć właśnie na kolejne, kolejne doświadczenia, emocje, które mogłaby zalegać, że już nie chcę. A jednak naszym zadaniem tutaj, myślę, i celem jest zachęcenie właśnie do większej otwartości, do, do takiego gdzieś pokazania, że osoby z niepełnosprawnością są ważne, są takie same jak my i gdzieś naszym obowiązkiem jest tworzenie takich warunków w środowisku, żeby to, co w danym momencie gdzieś osoby z niepełnosprawnością robią inaczej, żeby te bariery niwelować, żeby gdzieś można było właśnie zapraszać i, i być wspólnie, bo dla nas wszystkich to jest właśnie gdzieś wartość, żebyśmy mogli się spotykać i tymi doświadczeniami wymieniać. Ostatnie podsumowanie to tutaj myślę, że karta to też to jest dość, dość oczywiste. To, co, to, co było naj, najczęściej poruszane, to z takiego poziomu poznawczego nazywane, że używanie kart tych właśnie broszurowych jest to prościej, łatwiej, jest ona podręczna, jest komfortowa, jest estetyczna, jest wygodniejsza. Chociaż jeden pan, pamiętamy, że powiedział, iż jest ryzyko pomylenia kandydatów. Bo tutaj gdzieś należy pamiętać, że sytuacja właśnie gdzieś wyborów to jest jednak stres, trzeba pamiętać i gdzieś w pamięci utrzymywać przez dłuższy czas, która, która lista, która właśnie gdzieś kartka jest to ten element, kiedy to się może pomylić. A zależy nam przede wszystkim, żeby gdzieś każdy mógł wyrazić swoje zdanie w sposób najbardziej pełny, w sposób najbardziej dokładny, po to, żeby gdzieś w ten sposób głos był adekwatny do tego, co, co osoba z niepełnosprawnością chce wyrazić. Ostatnia moja uwaga dotyczy osób, które, które symulowały niepełnosprawność i myślę, że to też ważna część, żeby zobaczyć, poczuć, jak bardzo gdzieś rzeczywiście trudno. Jak nam się wydaje czasem, że rozumiemy osoby z niepełnosprawnością, jak gdzieś empatycznie staramy się rozumieć, a dopiero kiedy widzimy my, osoby sprawne, osobę inną sprawną, która na dany moment właśnie gdzieś wchodzi w e, doświadczenie niepełnosprawności, mamy to poczucie właśnie, że to rzeczywiście jest trudne. To rzeczywiście jest doświadczenie, które osobom z niepełnosprawnością towarzyszy e, codziennie, na co dzień i tym bardziej właśnie duży ukłon i szacunek, że z nami są, że gdzieś nie poddają się, biorą udział w eksperymentach, wchodzą w nasze nie do końca zawsze przygotowane architektoniczne środowisko i I duży podziw z mojej strony. Dziękuję ślicznie.